O tragicznej historii z Podlasia. Bohaterką tej tragicznej historii jest 14-latka, niepełnosprawna intelektualnie dziewczynka, która została zgwałcona przez swojego wujka. Nikomu nie opowiedziała o gwałcie, a rodzina o tym, że jest w ciąży, dowiedziała się dopiero później. Ale od razu, kiedy się dowiedziała, szukała pomocy. Szukała pomocy w szpitalach na Podlasiu, wśród lekarzy, w różnych gabinetach. Niestety tej pomocy nie uzyskała. Według doniesień medialnych lekarze z Podlasia zasłaniali się klauzulą sumienia i odmówili pomocy 14-letniej zgwałconej dziewczynce z niepełnosprawnością intelektualną. Obowiązujące od 30 lat martwe prawo wielokrotnie w statystykach rządowych pokazywało, że są takie martwe punkty, takie białe plamy na mapie Polski. Wśród nich jest między innymi Podlasie i Podkarpacie. To są takie dwa miejsca, w którym kobiety nie mogły przez wiele lat i nie mogą do dziś, zgodnie z obowiązującym prawem, uzyskać pomocy. W przypadku na przykład ciąży z gwałtu, ale wiemy o tym, że w szpitalu w Białymstoku był wcześniej przypadek kobiety, która nosiła płód obarczony ciężką wadą letalną, wadą śmiertelną. Tam nie było możliwości, żeby medycyna mogła cokolwiek zrobić. Na pomoc ruszyła Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny i kiedy lekarze zasłaniali się klauzulą sumienia, chociaż to sumienie nie przeszkadzało im w tym, żeby zostawić bez pomocy 14-latkę, zgwałconą młodą dziewczynkę i całą jej rodzinę, która była naprawdę w dramatycznej sytuacji i dzięki pomocy Federacji na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny tą ciążę można było legalnie, podkreślam, legalnie, zgodnie z obowiązującym prawem, bo ta przesłanka nadal jest prawem obowiązującym, przerwać 200 kilometrów od domu. Ta rodzina musiała jechać ponad 200 kilometrów, żeby uzyskać pomoc, żeby uzyskać dostęp do ochrony zdrowia, do podstawowego świadczenia, jakim nadal powinno być legalne przerywanie ciąży zgodnie z obowiązującym prawem. Proszę Państwa, klauzula sumienia jest barbarzyńskim i nieludzkim prawem i jest wielokrotnie nadużywana przez lekarzy. Powinna być zlikwidowana, ale przede wszystkim będziemy dzisiaj pytać ministra zdrowia, będziemy podejmować działania, żeby wyjaśnić tą sytuację i o tym, że obowiązujące prawo w przypadku tej czternastolatki, zgwałconej czternastolatki, która była w ciąży, pozwala przerwać ciążę, będzie mówiła w szczegółach więcej Paulina Piechna-Więckiewicz.
Szanowni Państwo, gwoli przypomnienia, jak w tej chwili wyglądają obowiązujące przepisy. Ciąża, o której mówi posłanka Katarzyna Kotula, jest ciążą wynikiem czynu zabronionego. Z informacji medialnych wiemy też, że zaraz po uzyskaniu wiedzy, iż ta ciąża jest wynikiem czynu zabronionego, czyli przestępstwa zgwałcenia, Została poinformowana prokuratura. W związku z czym prośba o wykonanie zabiegu terminacji ciąży, czyli aborcji, jest legalna w świetle przepisów polskiego prawa. Ten zabieg jest legalny i zgodnie z ustawą o planowaniu rodziny, z artykułem 4a, taki zabieg może być wykonany. I tutaj bardzo ważna rzecz, bo oczywiście my będziemy pytać ministra zdrowia o różne okoliczności dotyczące tej sprawy. Ale klauzula sumienia, o której mówiła posłanka Kotula, dotyczy indywidualnie lekarzy jako osób fizycznych. Instytucje nie mogą powoływać się na klauzulę sumienia. O to też będziemy w najbliższych dniach pytać i jeżeli, tak jak w przypadku poprzedniego wydarzenia, o którym wspominałaś, w Białymstoku, okaże się, że to instytucje, nie tylko lekarze, odmówiły klauzuli sumienia, to na pewno będziemy też pytać o to Rzecznika Praw Pacjenta, Ministerstwo Zdrowia i NFZ. Zgodnie z obowiązującym polskim prawem lekarz może dokonać aborcji w przypadku między innymi ciąży pochodzącej z przestępstwa, w tym wypadku zgwałcenia. Na koniec z informacji Federacji na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny okazuje się, że lekarze, którzy spełnili swój obowiązek, bo tak uważamy, tutaj w Warszawie bardzo dziwili się, że tego prawa temu dziecku, bo to jest dziecko, odmówiono.
Proszę Państwa, jako ojciec, ojciec córki, jako poseł z podlaskiej ziemi jestem przerażony, że taka sytuacja ma miejsce w moim województwie. Jestem przerażony tą znieczulicą zgwałconej czternastolatki, niepełnosprawnej czternastolatki, co zafundował jej członek rodziny. Nie rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło, dlaczego tak służba zdrowia zareagowała. Uważam, że to jest ogromne draństwo, że takie zdarzenie miało miejsce i nie udzielono tej dziewczynce pomocy. Uważam, że to jest ogromne draństwo, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości w tym wypadku Podlasianki nie mogą czuć się bezpiecznie. Nie ma na to naszej zgody i nigdy nie będzie. Czy wy tego nie widzicie, jakie prawo uchwalacie, że młode dziewczęta cierpią przez wasze głupie zapisy w prawie? Dlatego kierujemy pismo do ministra Niedzielskiego, ministra zdrowia o wyjaśnienie tej sytuacji, pod którym się podpisało Paulina Piechna-Więckiewicz, posłanka Katarzyna Kotula i żądamy wyjaśnień, żeby nigdy więcej takie zdarzenia w naszym kraju nie miały miejsca, żeby młode osoby nie cierpiały również traumy psychicznej, żeby nie było tak, że w XXI wieku trzeba przewozić dziewczynę 200 kilometrów, żeby jej pomóc. To jest niedopuszczalne i nigdy nie powinno być w naszym kraju Miejsca. Opamiętajcie się, mówię do polityków Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski. Zobaczcie, co zrobiliście, jaki los zgotowaliście polskim kobietom. To jest hańba.
Proszę Państwa, warto chyba przypomnieć, że lekarze nie są od zasłaniania się klauzulą sumienia, są od pomagania. Lewica stoi twardo na stanowisku, że aborcja powinna być legalna, bezpieczna, dostępna i darmowa, ale będziemy też rozliczać i będziemy pytać o te wszystkie przypadki, które wydarzyły się w ostatnich 2 latach po wyroku Trybunału Konstytucyjnego. To, co robi Zjednoczona Prawica, to jest przemoc instytucjonalna wobec kobiet w Polsce i ograniczenie dostępu do usług medycznych. Dziękujemy bardzo.
Jakieś pytania?